Hej, witam Cię na kanale My City of Beauty, który prowadzę razem z moją siostrą, która mieszka we Francji. Dziś przychodzę z filmikiem o kultowym już podkładzie Estee Lauder, Estee Lauder <laughs> Double Wear. Jest to podkład, który używałam zarówno ja, jak i moja siostra przez wiele, wiele lat i dziś chciałam Ci opowiedzieć, co o nim sądzę, czy przez lata moja opinia się e, zmieniła. Ponadto bardzo długo pracowałam jak, jako główny makijażysta e, w Douglasie, e, więc miałam przyjemność malować nim e, ogromną ilość twarzy. Skąd się wziął taki fenomen tego podkładu? Po nim jest naprawdę przepiękna skóra, jest po prostu nieskazitelna, wszystko pięknie kryje, jest taka gładziutka, wygląda po prostu jakby, jakby była sfotoshopowana. Także nie dziwię się, że tyle dziewczyn, szczególnie młodych, które mają jakieś tam niedoskonałości w postaci wyprysków, zaczerwienień, czy właśnie kobiet, które mają widoczne naczynka, sięga właśnie po ten podkład. Aktualnie posiadam ten podkład w dwóch kolorach. dwa W dwa rattan i jeden W dwa sand, czyli taki jaśniejszy. Obydwa są żółtawe, ponieważ ja mam taką dosyć żółtawą skórę. Jeden używam bardziej w okresie letnim, drugi w okresie mm, zimowym. Kiedyś ten podkład używałam nawet na co dzień. Obecnie mm, tak nie jest. Obecnie skłaniam się bardziej do podkładów typu B B, ponieważ ten podkład jest troszeczkę e, za bardzo przesuszający dla mojej skóry na tę chwilę. W ogóle komu go polecam? Polecam ten podkład osobom, które chcą e, makijażu takiego naprawdę na blachę, który, z którym nic się nie stanie, e, na długi czas, na specjalne wyjścia, na jakieś eventy, śluby i tak dalej. E, polecam go na pewno mm, cerom mieszanym tłustym, którym zależy na tym, żeby on po prostu jak najdłużej zostawał na twarzy, ponieważ jest to podkład mocno kryjący, bardzo długotrwały. I ja w sumie z drugim takim produktem, aż tak trwałym, matującym i, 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 i ładnie wyglądającym na skórze się nie spotkałam. Natomiast tak jak mówię, obecnie na co dzień jest to troszeczkę dla mnie za duże przesuszenie. E, chociaż jeżeli użyje się go naprawdę cieniutką warstwę, nie nałoży się go pod oczy, pod oczy oczywiście korektor, nie ten podkład, błagam, e, to, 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 to jakoś tam można, tak? E, chciałam Ci powiedzieć, mm, tutaj mamy S P F dziesięć, e, no te w większości tych podkładów teraz e, e, producenci dodają nam filtr. E, z tym podkładem trzeba uważać w pracy z nim, ponieważ on bardzo, bardzo szybko zastyga. E, jeśli chodzi o pakowanie, wiem, że można dokupić pompeczkę, e, bo on jest taki wylewany. Bardzo, mm, tak naprawdę ten podkład jest również długo, mm, bardzo wydajny.
Komu na pewno nie polecam tego podkładu? Starszym skórom, suchym skórom, skórom, które mają bardzo dużo suchych, takich e, odstających skórek. E, Takie skóry muszą odpowiednio przygotować swoją e, cerę do użycia tego podkładu. E, Również chciałam Ci powiedzieć, mm, że pod ten podkład y, musisz użyć nawilżający krem, bo on sam w sobie, tak jak wcześniej wspomniałam, y, może właśnie troszeczkę powodować taki przesusz. Ja nie zauważyłam też, żeby ten podkład y, mm, powodował jakikolwiek u mnie wysyp. Również producent tutaj w reklamie widziałam, że obiecywał to, że on nie brudzi ubrań i faktycznie ten podkład w, może nie jest tak, że nie brudzi zupełnie, ale w porównaniu z innymi podkładami nie odbija się tak na, na na przykład białych bluzkach, kołnierzykach i tak dalej. Bardzo fajne krycie możemy osiągnąć od takiego średniego krycia do naprawdę, naprawdę mocnej takiej szpachli. Uważam, że jeżeli umiejętnie będziesz używać ten podkład, to będziesz z niego zadowolona. I generalnie nadal jest to podkład dla mnie w moim top, top arsenale, natomiast w tym momencie służy mi na specjalne wyjścia lub do malowania klientów. I to chyba tyle, co tak naprawdę mam o nim do powiedzenia. Jeszcze Ci dodam, że jest to podkład beztłuszczowy, bo to też istotne i bardzo długo wytrzymuje bez przypudrowania do tych takich cer mieszanych w kierunku suchych, nawet prawdopodobnie nie będziesz musiała go przypudrowywać. Natomiast te tłuste, no wiadomo, to warto, warto przypudrować podkład, przynajmniej w strefie T. Powiem Ci jeszcze, że na przykład pędzlem nie nakładało mi się go wygodnie. Dużo lepiej sprawdzała się mokra gąbeczka typu Beauty Blender. To tyle, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Napisz mi proszę, co chciałbyś zobaczyć, co chciałabyś zobaczyć w kolejnym moim odcinku. Zachęcam Cię do kciuka do góry, bo to zawsze motywuje mnie do większej ilości filmików. Buziaki, pa pa!